Nam rezerwa przez szereg długich lat, rezerwiści piją i spali wódki brat.
Rezerwa przez szereg długich lat. Rezerwiści piją i szpani wódki.
Szeregowy, a szeregowy, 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 szeregowy.
Tak.
Już tylko sto dni do cywila!
Tak jest, senior kapral.
A dziś będziemy się bawić.
Tak jest. Ojej.
A wino, alkohol, wiesz, rozumiesz, nie?
Rozumiem.
A kobiety, wiesz, tamte nóżki, ciałka, rozumiesz?
Kobiet nie rozumiem.
Ej, nie szkodzi, przyprowadź mi tu wina i kobiety.
Tak jest. Tutaj senior kapral prosił.
Jak ci na imię, mama?
Carmen.
Uuu, a my jesteśmy Marlboro White Mini. Zaśpiewaj mi tu coś.
Czule mnie obejmij i pieść, mocno mnie pocałuj. Czule mnie obejmij i pieść, ust mi dziś nie żałuj. Pieść mnie pieść, całuj mnie calutką. Pieść mnie pieść, to i tak za krótko.
Ta piosenka przypomniała mi całe moje dzieciństwo. Mamusiu!
A tobie jak się podobało, żołnierzyku?
E, za bardzo largo i za mało pizzicato.
Mądrala z ciebie. Co powiesz na małe tete-a-tete?
Za bardzo presto i za bardzo pizzicato.
Może pojedziemy gdzieś razem?
Rozkazu nie było.
Rozkazuję, uciekajmy stąd!
Tak jest!
A, a szeregowy? Co tu się dzieje?
E, melduję, że uciekamy.
Szeregowy? Wojsko nie ucieka! Tylko wycofuje się na z góry upatrzone pozycje!
Tam! Ptaszek!
Gdzie?
Ptaszek!
Gdzie? Jednak uciekła.
Pięknie nam się udało. No to teraz ty schowasz się do szafy, a ja cię zdradzę z torreadorem.
Co? Nie zdradzaj mnie!
Cicho! Do szafy!
Czy jest na sali jakiś torreador?
Jest, a co?
A nic, tak se ćwiczę, próba strun głosowych.
Ja też tak se przyszedłem. Próba nóg.
Zostań! Co powiesz na małe tete?
O nie! Niewierna! Przepraszam, muszę zmienić szafę. W tamtej moje cierpienie się nie mieści.
Ta noc będzie nasza.
Nigdy! Zabiję!
Kogo?
Siebie.
Absolutnie.
Carmen.
Wykluczone.
E, siebie?
Bardzo proszę.
A, co, co tu się, co tu się dzieje? Co tu się, co to jest, co tu się, co to jest, co tu się dzieje? Co?
My sobie tylko rozmawiamy, a tam opala się jakiś żołnierz.
Szeregowy? Baczność! Ja wam mówię, wstań! Uuu, trzeba ratować autorytet. Padnij! O!
Karne wojsko, karne.
Karne wojsko, karne!
No karne, karne, ale pff, nieżywe! Ja was, szeregowy, zwalniam! Ze względu na zły stan zdrowia! A wy baczność! Pod sąd marsz!
A. Niech żyje mi rezerwa. Przez szereg tu i